Pomału, pomału, Wojtek. Żebyś chabzi nie nałapał do linek. Odpalam.
No i co? Wylądowaliśmy w czarnej dupie przed Zwardoniem, przed tunelem w Zwardoniu. Z uwagi na to, że w momencie, kiedy tu dolatywałem, ostrzeżenie z Giepca, wiatr 38 na godzinę. Więc strzeżonego Pan Bóg strzeże. Dzisiaj nie ma ostatniego dnia, jeśli chodzi o latanie, także wychodzimy pomału gdzieś do cywilizacji. Bo raczej trzeba wyjść gdzieś do cywilizacji. Siedzimy na dworcu w Milówce jak te pizdy. <clears throat> Czekamy na Sznywcuk. Wojtek poszedł chyba do kibla. Pewnie na dwójkę, bo jedynkę by zrobił tu. Hello. Ja myślałem, że Wojtek na dwójkę poszedł. A zobaczcie, co go męczyło.
Ale kupiłem, leciutkie kupiłem.
Zlatecki. Zlatecki czerny.
Pisało 3,8.
No, 3,8.
Ponieważ przecież jeszcze będziemy mieli samochody będziemy mieli przecież do wzięcia.
O Jezu, to całą zgrzewkę.
Ale jest pyszne, prawdziwe piwko. Polecam.
Słodkie, śmietankowe, po prostu pyszne.
A pociąg mamy dopiero za 6 minut, nie?
No, dopiero za.
<laughs> Zdążymy jeszcze dwa byty.
<laughs> Biegiem zapierdalam z piwem, żeby dopiero za. To jedzie Sznywcuk.
Użytkownik numer coś tam. Jest już dostępny, możesz do niego zadzwonić ponownie. To do Żywca go zamawiamy, nie?
Tak. Zamawiamy.
Ścisnąć musisz. No naprawdę nie jeździłeś już 100 lat.
No.
A ja to pamiętałem, bo też kiedyś nim nieraz. Oho.
Kadry.
Nie. Dominik pewno. Otwieram ten telefon.
Tu jest, tu jest.
Ale mój. Skąd ty masz mój?
No wziąłem.
Halo, halo? Dominik, my z Milówki jedziemy do Żywca pociągiem teraz. Z Przemkiem. No tak. No, a ty w Milówce kiedy byś był? Nie, już ruszył pociąg, już dupa.
To w Węgierskiej Górce możemy wysiąść.
A w Węgierskiej Górce wysiądziemy może, co? Tak? Węgierska Górka to jest po drodze przecież, nie? Wysiądziemy tam. Super są te busy. A nie.
Popatrz, i Polacy takie zrobili pociągi, jak kupowali Pendolino, kurwa, od Włochów dziadostwo.
Wiesz co ci powiem? Pamiętam, jakimi myśmy jeździli. Cudne były. Te piętrowe, jakie fajne. Do Zwardonia właśnie one chodziły.
No i zadzwonił Dominik, że już po nas jedzie, no i wysiedliśmy w Węgierskiej Górce. Mieliśmy taki darmowy przejazd tym polskim Pendolino. Takim o tam, nie? No i jesteśmy w Węgierskiej Dziurce na dworcu PKP. Czekamy na Dominika, no. Zobaczymy, co będzie dalej.
Czekałem na niego, a potem już było już tylko gorzej. Torbiło mocno i w ogóle. I już chciałem na ziemi chciałem.
Przemek, a jak ty jesteś na XC-Tracku?
Przemek Kolczyk, porucznik
Porucznik.
To czemu ja ciebie nie widziałem?
Kolczyk.
Wojtka widziałem.
No.
No musiałeś mnie tak samo widzieć.
Ja nie obserwowałem. Ja już nie miałem siły z tym wiatrem.
Mi w Zwardoniu pokazało 38 na godzinę wiatr, no i powiedziałem, a Wojtuś jest parę kilometrów ode mnie, to ląduje, a co?
No poza tym nisko te chmury, kurde, 1000.
Nie, nie było, 1800.
Wyście akurat przelecieli te 10 minut wcześniej, nie?
Nie, ja miałem akurat 1000.
I 10-15, bo ja was widziałem, jak się odbijaliście i ten, mówię, ale czekam na Wojtka, no.
Ja miałem 1500, już byłem z boku chmury, no. I taki byłem jakiś, waliło mi, torbiło. Nie, nie. Dobrze, fajnie, polatane. <laughs> Koniec.
Dokładnie.
Nie ma co marudzić.